Was w kolejnym filmie sprzedażowym. Kolejne 60 pozycji z opróżniania reklamówki pełnej monet, czyli monety od złotówki do nie wiadomo ilu. Pozycja pierwsza, niemiecka fenigówka z 28 roku, kosztująca całe 2 zł. Pozycja druga, jest to fajna niemiecka szpilmarka z orłem, kosztująca 15 zł. Pozycja trzecia, Włochy, Wiktor Emanuel III, 50 cm 1941, kosztujące 2 zł. Pozycja czwarta, Zygmunt Stary, półgrosz 1511 Kraków. Ciekawy, pewnie jakoś chemicznie wytrawiony, bo wyszła z niego miedź. No, ciekawa moneta, która pokazuje, jak dużo miedzi tak naprawdę jest w tych stopach. Kosztująca 45 zł. Pozycja piąta, Herman 50 zł, 81 w holderze, 2 zł. Pozycja szósta, Krystyna Waza, Szeląg 1654 Ryga, dość ładny, kosztujący 15 zł. Pozycja siódma, Zygmunt Stary, jest to 1510 rok, półgrosz krakowski, kosztujący 50 zł. Op, muszę sobie to posortować. Tutaj jest 6, 7 monet, czyli to jest pozycja ósma. Pozycja ósma to denar z budowlą pomorski, XIV-XV wiek, kosztujący 60 zł. Pozycja dziewiąta, jest to brąz islamski, kosztujący 10 zł. Pozycja dziesiąta, Węgry, denar 1619, więc późny, rzadszy denar Macieja, kosztujący 40 zł. I to jest, coś mi tam uciekło, pierwsze 10 pozycji. Pozycja 11, 10 zł ze Skłodowską Curie, 2 zł. Pozycja 12, Zygmunt III Waza, charakterystyczny, rzadszy grosz z 1626 roku, gdański, kosztujący 65 zł. Pozycja 13, druga RP, 5 groszy, 1939, ładny, 15 zł. Pozycja 14, ciekawe, wczesne Maroko, 1338 rok, czy 30, 1330, aha, to jest 1920 rok, chyba coś takiego, kosztujące 15 zł. Pozycja 15, półgrosz koronny krakowski Jana Olbrachta, kosztujący 45 zł.
Dobra, to układamy, mamy 15, pozycja 16. Jerzy Wilhelm, szeląg 1627, Prusy Książęce, bardzo ładny detal, słaba jakość blachy, kosztujący 25 zł. Pozycja 17. Pozycją 17 jest Trojak 1789 EB Stanisława Augusta Poniatowskiego, kosztujący 45 zł. Pozycja 18. Krystyna Waza, bardzo ładny, ciemny, w ciemnej patynie, szeląg 1652, Liwonia, kosztujący 15 zł. Następna pozycja, pozycja 19. Zygmunt III Waza, bardzo ładny szeląg 1621 Ryga, kosztujący 35 zł. Pozycja 20. Pozycją 20 jest Akcze Chanatu Krymskiego, bite jak łezka, wcześniejsze, kosztujące 15 zł. Pozycja 21. Jest to grosz Zygmunta III Wazy, bydgoski, 1623, nie, 23, kosztujący całe 40 zł. Następną pozycję muszę tutaj sobie. Pozycja 32. Będzie to grosz 1625 z bardzo charakterystycznym popiersiem Zygmunta III Wazy z Mennicy Gdańskiej, kosztujący 80 zł. Pozycja 33. Ładna 20-groszówka, drugi RP, 3 zł. Pozycja 24, też ładna 20-groszówka, też no, 2 zł. Pozycja 25. Wczesna Francja, taka porewolucyjna, jeszcze z kalendarzem rewolucyjnym. Szósty rok kalendarza rewolucyjnego, Mennica Paryż, kosztujący 35 zł. Pozycja 36. Bardzo ładna dienga Anny Iwanowny, Rosja, 1731 za 25 zł. Pozycja 307. Pozycja 307 to jest połóżka Piotra Wielkiego. Piotra Wielkiego, kosztująca całe 60 zł. To jest moneta już po jego reformie monetarnej. Bardzo ciekawa, rzadsza pozycja.
38. To jest grosz 1794, bity dla wojsk cesarskich w Galicji i Lodomerii, kosztujący 90 zł. Rzadsza pozycja monet zaborowych. Pozycja 39, Zygmunt III Waza, bardzo ładny połyskowy szeląg 1619, kosztujący 40 zł. Pozycja 40, Zygmunt III Waza, bardzo ładny, spatynowany szeląg 1620, najprawdopodobniej szósty, ale nie do końca to widać, bo jest niecentryczny, ale bardzo ładna moneta, kosztująca 30 zł. Pozycja 40. Pozycją 40 jest szelążek Krystyny Wazy z Mennicy Ryskiej, bity dla Inflant, rocznika 51, kosztujący 12 zł. Pozycja 42, Zygmunt III Waza, grosz litewski 1625, kosztujący 55 zł. Pozycja 43. Pozycją 43 jest półgrosz koronny Aleksandra Jagiellończyka z Mennicy Krakowskiej, kosztujący 35 zł. Pozycja 44. Pozycją 44 jest prostobiegowy szeląg Zygmunta III Wazy z roku 1620 Ryski, kosztujący, a przepraszam, 1621 chyba. Tutaj nie do końca wiadomo, czy to jest 0, czy to jest 1, bo tak słabo to widzę. To może być 21. Kosztuje tylko 20 zł ze względu na stan zachowania. Pozycja 45. No, ciekawy, wczesny żeton norymberski, kosztujący 35 zł. Pozycja 46. Zygmunt III Waza, bardzo ładny połyskowy szeląg 1619, kosztujący 35 zł. Pozycja 47. Rosja. Aleksy Michajłowicz, rzadsza kopiejka łezka, kosztująca 20 zł. Pozycja 47 to norymberski Liczman, kosztujący całe 30 zł. I teraz idziemy dalej. Trzeba sobie poukładać. Pozycja 49. Gustaw Adolf, prosty szeląg 1633 rok, Ryski, kosztujący dychę.
Pozycja to jest pozycja 40, tak, 40. 1530 wczesny denar węgierski Ferdynanda kosztujący 45 zł. Pozycja 41, Finlandia, 1 penny, 1915 rok, śliczny, kosztujący 15 zł. Pozycja 42, szeląg 1599, Ryga Zygmunta III Wazy kosztujący 30 zł. Pozycja 43, pięciomarkówka z Hindenburgiem 1935a kosztująca 55 zł. Pozycja 44, śliczny szeląg 1628 Jerzego Wilhelma z Mennicy w Królewcu kosztujący 40 zł. Pozycja 45, 24 Batalion Korpusu Ochrony Pogranicza, 50 groszy, kosztujący 65 zł. Zastępcza moneta wojskowa z okresu II Rzeczypospolitej. Tak, mamy 45, lecimy dalej. Mamy 46, Zygmunt III Waza, Szeląg Wilno 1614 za 30 zł. Mamy 47, norymberski żeton kosztujący 20 zł. Mamy 48, Japonia, 1 mon, Kaneit Sucho z gładkim rewersem za 10 zł. Sobie przełożę to. Dobra. Mamy 49. Kopiejka łezka Iwana Groźnego kosztująca 20 zł. I mamy pozycję 50. Zygmunt III Waza, bardzo ładny, ale niedobity szeląg 1617. Połyskowe tło, świeże, bardzo ładne. Widać na dobitych częściach, że to bardzo świeża, mało obiegowa moneta. 40 zł. Pozycja 51. Zygmunt Stary, 1510, półgrosz koronny krakowski za 55 zł. Pozycja 52. Zygmunt III Waza, półtorak 1622 bydgoski, kosztujący 20 zł. Pozycja 53. Zygmunt III Waza, śliczny szeląg wileński, bez daty, rzadka moneta, bardzo ciekawa. Jest to oczywiście typ z 23 roku, gdzie jest miks awersu, gdzie tutaj i tutaj nie ma daty. No i kosztuje on 65 zł.
Pozycja 54. Indie holenderskie, 1 cent 1838 J, kosztujący 20 zł. Pozycja 55. Rosja, 1 druga kopiejki 1914. Ładna, kiedyś pewnie umyta troszkę, ale świetny detal za 15 zł. Pozycja 56. Rosja, Wasyl III, Dienga Łeska, wcześniejsza przed zjednoczeniem Rusi, bardzo rzadka, w ślicznym stanie zachowania, 40 zł. Pozycja 47. Niemcy, 2 fenigi 1875, to tam ze 2 zł kosztuje. Pozycja 48. Jest to Estonia, 10 marek 1925, rzadka moneta w bardzo ładnym stanie, kosztująca stówę. Pozycja 49. Węgry, śliczny denar 1550 KB, kosztujący 40 zł, świetnie zachowany. No i pozycja 60, przepraszam. Jest to akcze Chanatu Krymskiego z XVIII wieku, przepraszam, beszlik, nie akcze. Beszlik Chanatu Krymskiego z XVIII wieku, kosztujący 25 zł. No i to jest wszystko. Zachęcam Was do zakupów. Myślę, że jeszcze kilka takich filmów i <laughs> przewalę całą tą reklamówkę, bo tutaj niestety jest, myślę, jeszcze z jakieś 200-300 monet na pewno. No i zachęcam Was do zakupów. Oczywiście jest nadal obowiązująca promocja na 5% zniżki dla zamówień powyżej 300 zł, które łączą się między filmami. W związku z tym obejrzyjcie 4 poprzednie filmy, które opublikowałem i myślę, że oglądajcie też te następne, które opublikuję, bo warto. No są tu takie tanie monety, które zdecydowanie czasem się przydadzą, a bardzo miło mi będzie, kiedy się ich pozbędziemy z magazynu. Także do zobaczenia w następnych filmach. Wielkie dzięki. No i hej.